Cześć, z tej strony Paulina Dobrowolska i witam Cię serdecznie w moim podcaście. Uff, nie wierzę, że to mówię i że to się dzieje nareszcie. Jakiś rok zwlekania z tematem, ale w końcu jestem tutaj z Wami i możemy się nareszcie usłyszeć. Postanowiłam, że w tym pierwszym odcinku troszkę Wam opowiem o sobie. Osoby, które mnie obserwują, już nieco wiedzą o mnie i o mojej historii, ale dla nowych osób myślę, że to będą przydatne informacje. A więc tak, jestem dietetyczką, psychodietetyczką, terapeutką karmienia, dietetyczką sportową i technolożką żywności. Na co dzień zajmuję się żywieniem dzieciaczków w wieku od 0 do 6 roku życia. Przede wszystkim zajmuję się wszelkimi trudnościami związanymi z żywieniem. Moim konikiem jest temat neofobii pokarmowej i wybiórczości pokarmowej. Pomagam również mamom na etapie rozszerzania diety, które nie wiedzą, jak się do tego tematu zabrać lub gdzieś pogubiły się na tym etapie lub po prostu dziecko nie chce jeść i już tam gdzieś pojawiają się trudności. Na co dzień prowadzę konsultacje indywidualne w Krakowie stacjonarnie oraz online, tutaj bez ograniczeń. Prowadzę również terapię żywienia, wykłady edukacyjne dla rodziców, warsztaty kulinarne dla dzieciaków, dla rodziców z dziećmi oraz dla młodzieży. Prywatnie jestem również mamą, obecnie 4,5 latka. To doświadczenie bycia mamą sprawia, że mam nie tylko wiedzę, ale również zderzenie z teorii z praktyką i dobrze wiem, że nie wszystko to kwestia organizacji. Okej, dlaczego dietetyka dziecięca? Długo szukałam swojej drogi, długo zastanawiałam się, gdzie jest ta część dietetyki, w którą chciałabym iść. I na początku prowadziłam swój gabinet dietetyczny, gdzie przyjmowałam w sumie wszelkie przypadki, tak? Głównie dietetyka kliniczna, od młodzieży po osoby starsze. Pracowałam tam głównie na jadłospisach i jakoś nie czułam, że to jest mój klimat. Te jadłospisy od początku gdzieś mi nie siedziały i czułam, że coś mi tam brakuje, że to jedzenie to nie tylko jedzenie. W związku z tym pojawiły się studia z psychodietetyki i to był strzał w dziesiątkę, bo dzięki temu zaraziłam się w ogóle psychologią i takim szerszym grzebaniem w tym, co tam się dzieje. Później miałam epizody, już w zasadzie dłuższe epizody pracy w cateringach dietetycznych, ale tam się wypaliłam zawodowo i nie czułam swojej misji. Ja generalnie od zawsze czułam, że ja mam jakąś misję do spełnienia, ale bardzo długo nie mogłam jej znaleźć. I ta misja w zasadzie pojawiła mi się, gdy zostałam mamą, gdy zaczęłam karmić piersią i słyszałam wszystkie złote rady od wszystkich, co ja mogę, a czego nie mogę. I zaczęłam czytać w internetach, co tam jest napisane na ten temat. Słuchajcie, przeraziłam się. Przeraziłam się, ile jest sprzecznych informacji, ile jest informacji fałszywych, przekazywanych w sposób taki, że mamy są w stanie w to uwierzyć. I stwierdziłam wtedy, że skoro ja, osoba wyedukowana w tym temacie, czytam to i po prostu mam w głowie sieczkę, to co czują mamy, które nie mają tej wiedzy co ja i naprawdę nie wiedzą, co robić, kiedy ich dziecko ma jakieś trudności z żywieniem, czy nawet nie wiedzą, co mogą jeść przy karmieniu piersią, tak? Wtedy poczułam, że moją misją właśnie będzie żywienie dzieci. Jest to dość przewrotne, ponieważ gdy zaczynałam pracę w moim gabinecie na samym początku, zaraz po studiach, to stwierdziłam, że ja nigdy nie będę pracować z dziećmi. Także wiecie, nigdy nie mówcie nigdy.
Droga od tego, kiedy postanowiłam, że zajmę się żywieniem dzieci, do obecnego momentu zajęła mi 4 lata. Przez te 4 lata bardzo dużo się zmieniało w mojej głowie. Ja się zmieniałam, zmieniałam się jako mama, jako osoba, jako specjalistka. I bardzo długo też w tym czasie szukałam swojego miejsca i tej swojej niszy takiej totalnej. Do końca nie wiedziałam, czy chcę się zajmować rozszerzaniem diety, czy neofobią, czy w ogóle mamami, czy karmieniem piersią. Gdzieś tam musiałam przejść przez pewne etapy. Natomiast kiedy moje dziecko wpadło w okres neofobii żywieniowej i z dziecka jedzącego wszystko podczas rozszerzania diety przeszło do dziecka jedzącego bułkę z masłem, <laughs> skąd też nazwa podcastu, i jogurt, to autentycznie poczułam ten strach i wiem, co czują rodzice na tym etapie. Przechodziłam przez ten okres, przechodziłam też przez lepsze i gorsze momenty. Sama wpadłam w jakieś błędy, na przykład w błędne koło, gdzie dziecko czegoś mi odmawiało i ja mu podawałam coś innego. I poczułam, że to jest to miejsce, że to jest to miejsce, w którym ja się chcę zakotwiczyć, w którym chcę pomagać rodzicom. Ja na swoim przykładzie również popełniłam sporo błędów, wpadłam w różne pułapki. Między innymi zaraz na początku rozszerzania diety chciałam być super idealną gosposią i robiłam plan posiłków. Osobno dla dziecka, osobno dla nas, z tym, że mój mąż wtedy był na bardzo restrykcyjnej diecie, więc w zasadzie robiłam 3 plany posiłków na tydzień. Dla dziecka, dla mnie i dla męża. Oczywiście po 2 tygodniach się wyczerpałam i rzuciłam tym wszystkim, ale ta wiedza pozwoliła mi też dotrzeć do miejsca, w którym zdałam sobie sprawę, jak ważne jest, żeby od początku zapraszać to dziecko do naszego wspólnego stołu i żeby tak konstruować nasze posiłki, żeby dziecko mogło coś od nas zjeść. Bo my, będąc rodzicami, jesteśmy na tyle wyczerpani, że nie mamy siły na to, żeby stać przy garach i osobno dziecku tutaj robić 3 zupki, każda z czegoś innego, przecier marchewkowy, tutaj pire z batata, pire z groszku, no nie mamy na to czasu. Więc generalnie po tym moim krótkim epizodzie, ale jakże bardzo pomocnym, również postanowiłam zaprosić nasze dziecko do naszego wspólnego stołu. Jedliśmy od początku razem, dawałam mu to samo, co ja jem, oczywiście dostosowane do jego możliwości. I to było bardzo cenne dla mnie doświadczenie. Od tego czasu również promuję to, aby dziecko zapraszać właśnie do stołu. Początki macierzyństwa były dla mnie bardzo trudne, była to pandemia. Dodatkowo przez pewien czas miałam niezdiagnozowaną depresję poporodową, o czym nie wiedziałam, więc było mi naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Natomiast też to jest dla mnie cenne doświadczenie, bo dzięki temu wiem, co mogą czuć mamy, które naprawdę są wyczerpane. Wtedy też nastąpiła pewna zmiana u mnie, tak? Postanowiłam zadbać o siebie, zadbać o swoje zasoby, żeby móc opiekować się dzieckiem.
I dlatego w zasadzie jestem tu, gdzie jestem. Po pierwsze z mojego wykształcenia, z moich własnych doświadczeń i z takiej mojej misji płynącej prosto z serducha. Chcę pokazać rodzicom, jak mogą sobie radzić z żywieniem dziecka na co dzień. Chcę im pomagać, aby ten wspólny stół był naprawdę przyjemnym czasem, a nie walką o przetrwanie. Oraz rodzicom, a przede wszystkim mamom, bo moje treści głównie są skierowane do mam. Chcę pokazać, jak dbać o siebie na co dzień, jak bardzo jest to ważne, żeby dbać o swoje zasoby, żeby mieć co przekazać swojemu dziecku. W moich działaniach na co dzień wspieram mamy, edukuję oraz promuję również zdrowie psychiczne i dbanie o swoje zasoby. A dlaczego podcast i dlaczego taka nazwa Bułka z masłem? Bułka z masłem to taka w zasadzie troszkę przewrotna nazwa. Po pierwsze dlatego, że jest to ulubiony posiłek dzieci w okresie neofobii żywieniowej. Często wtedy słyszę, że moje dziecko je tylko bułkę z masłem, więc od razu mi się to tak skojarzyło, że to będzie fajne jakieś takie nawiązanie. A po drugie, trochę tak przewrotnie, że żywienie dzieci to nie jest bułka z masłem i często przedstawiane są w mediach społecznościowych czy w reklamach takie wizje, że dzieci wszystko jedzą i jest pięknie, ładnie, rodzina jest szczęśliwa, a w rzeczywistości to nie jest takie łatwe, więc stąd taka przewrotna nazwa. Jak i również rodzicielstwo to nie jest bułka z masłem, czego doświadczam na własnej skórze. A dlaczego podcast? Bo ja uwielbiam mówić. Pisanie nigdy nie było moją mocną stroną. Pamiętam, jak na maturze cieszyłam się, trzeba było tam napisać półtorej strony jakiegoś tam opowiadania. I jak już widziałam, że już przewracam kartkę na drugą stronę i że w końcu mogę kończyć, to ja byłam przeszczęśliwa, że pisałam, wiecie, takimi dużymi literami, po prostu jak najszerzej i jak największe odstępy. Więc pisanie nigdy nie było moją mocną stroną. Zawsze trudno jest mi jakoś, jak piszę, wyciągnąć tą esencję. I gdzieś tam próbowałam, czy posty na Instagramie dawać takie, wiecie, w skróconej wersji, czy pisać coś, ale ja mam tyle do powiedzenia, że dla mnie krótkie formy są za krótkie, a pisanie jest dla mnie zbyt męczące. Więc po prostu lubię rozmawiać i dlatego ten podcast powstał. Sama również słucham dużo podcastów. Bardzo dużo słuchałam, kiedy moje dziecko było malutkie. Do tej pory słucham podcasty, jest to dla mnie bardzo fajna i dostępna forma, gdyż mogę sobie zawsze założyć słuchawki na uszy i po prostu na przyspieszeniu jeszcze coś posłuchać. Dlatego, skoro sama z tego skorzystam, też chciałam dla Was stworzyć taką dostępną formę. Dobra, to chyba tyle na dziś. Nie chcę Was jakoś tutaj zanudzać moją osobą. Zapraszam Was serdecznie do słuchania mojego podcastu. Będę tutaj mówić o żywieniu dzieci, też o macierzyństwie i o dbaniu o siebie w rodzicielstwie. Zapraszam Was również na moją stronę internetową www.paulinadobrowolska.pl oraz na moje media społecznościowe dobrowolska.psychodietetyk na Instagramie I na Facebooku również Dobrowolska Psychodietetyk. Na mediach społecznościowych informuję na bieżąco, co się u mnie dzieje. Możecie się również zapisać do mojego newslettera. Odnośnik znajdziecie zarówno na mojej stronie, jak i na Instagramie, gdzie również wysyłam na bieżąco informacje, co się u mnie nowego dzieje. Ale nie martwcie się, nie będę Was tam zaśmiecać spamem, bo tak jak wspomniałam, pisanie nie jest moją mocną stroną. No to tyle na dziś. Dajcie znać, jak się Wam podoba. <laughs> Cieszę się, że w końcu nagrałam ten odcinek i mam nadzieję, że będziemy się tutaj słyszeć regularnie. Do usłyszenia i dobrego dnia.